Toczył się tam, samolot toczył, stanął. Postaliśmy trochę. I teraz właśnie stewardesy się poodpinały i wstały.
Tam nie leżał dzisiaj?
Co mówisz? A ja.
Jakbyśmy zostali jeszcze jeden dzień?
To nie wiesz, czy byś tam nie leżał na masażu. Ja już też jestem ubrana. Och jej, no i żegnamy się z hotelem. Papa, cudownie było, naprawdę fajnie.
Aha.
Piłka zostaje, Maksiu, my piłki nie weźmiemy.
Piłka zostaje, nie możemy jej wziąć, wiesz? Pamiętasz, nie? Że nie można.
Już w taksówce siedzimy.
Wow, ale zapięty. Oho.
Maksiu, pani cię zapinała.
Oho. Oho.
Zobacz, jak pani ładnie ubrana. Tak! Wow. Tak szybko ta taksówka przyjechała, ja nie wiem. Nie, niecałe dziesięć minut czekaliśmy, aż teraz myślę, czy wszystko zabraliśmy. Tak to się szybko potoczyło. Wojtek poszedł jeszcze do łazienki. Pani wysiadła w ym, białym ubraniu, w rękawiczkach jedzie. Ona się zabrała za te nasze ciężkie torby. Ja mówię, że ma zostawić, że Wojtek je wrzuci do bagażnika. Pani nie, nie. I tam ja jej pomagałam, ale już jedziemy.
Tengo contadas las horas, sos mi vida y sos toda mi aurora. Lo que quiero es amor, nada de compasión, no, no, no lo sé si tú sabes que te quiero pero no lo ves, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me la jugó. Baby, eso no lo quería, no, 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 yeah, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar. Solo una oportunidad, luego me voy. Sería chimba demostrarte que yo soy.
I dojeżdżamy do lotniska.
Nasza taksówka odjeżdża, no i jesteśmy na lotnisku. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Dopiero tu przyjechaliśmy i tak właśnie przylecieliśmy, no, e, z takim państwem. Rozmawialiśmy przy basenie jeszcze, że na wakacjach jest tak, że jest pierwszy, drugi, trzeci dzień i potem jest szósty. I te pośrodku jakoś znikają, nie? Do trzeciego dnia jakoś tak idzie jeszcze powoli, a potem, a potem już nagle ym, ostatni dzień. No dobra, idziemy do środka, będziemy oddawać bagaże. Monia już poszła, Max w ogóle zasnął w taksówce. Wojtek ma walizki, ja biorę torby, no i idziemy oddać bagaże. Jak tu cicho, spokojnie. O, tu ktoś jeszcze na wakacjach jest. Tu z tej strony już więcej ludzi, <laughs> jak przeszliśmy kawałek. Już tu tłoczno się robi. Jaka ładna knajpka tutaj, Soho. No i tak idziemy i idziemy i szukamy tego naszego Ryanaira, a tu jest tyle stanowisk, ponad czterysta. Dlatego lubię wcześniej być na lotnisku. Jejka, jakie tu tablice, ile ich z odlotami. To jest nasz lot, siedemnasta dwadzieścia pięć, stanowisko czterysta dwa, Newcastle. Ojejka, co my mamy na dół zejść? Tutaj idziemy? Coś my zakręceni zawsze jesteśmy na tym lotnisku, nie?
Nie no, zaczynają.
Idziemy. No i,
Nie ma walizek.
no i co? O, już. Chodź.
Monia sobie sama pojechała.
<laughs> Tutaj na zero naciśnij.
Co Monia?
Zero?
No właśnie, jakoś dziwnie.
No?
Na pewno?
No na pewno, wciskaj.
Teraz będziemy szukać Moni. Gdzie ta Monia?
A Monia już tu czeka na nas. Na Maksia. Nie zgubiła się, on się już martwił. Tanie linie latają z, spod ziemi. Na lewo. <laughs> Podstawiają gdzieś tu samoloty kiedy. A, nie powiedziałam wam, że około czterdzieści osiem euro płaciliśmy za taksówkę na lotnisko. A to jest śmieszne, bo wczoraj do Puerto Rico dokładnie taką samą odległość mieliśmy i zapłaciliśmy dwadzieścia sześć czy tam dwadzieścia siedem, a dzisiaj dokładnie ta sama odległość. Dwa razy tyle prawie, czterdzieści osiem euro, ale to pewnie jakieś te strefy już inne są, nie? Hmm.
Już blisko jesteśmy, już blisko.
A masz kalkulator.
Czekaj, Maksiu, bo tak sprawdzają, zobaczcie, tak sprawdzają bagaże. Ktoś musi wyciągać, nasze bagaże będą dużo za ciężkie. Ale numer. Nie sprawdzaliśmy naszych bagaży, ale będą na pewno dużo za ciężkie.
I pan mi... Nie, albo że ja będę miał kalkulator i będę mi koniec.
Ola! Czekaj, Max, teraz się... Taśma się popsuła przed nami, właśnie dzwoni pan gdzieś. Ja nie mogę, taki znak. <laughs> Pięć minut później dalej nic. Nasza walizka dwadzieścia cztery kilo, a Moniki dwadzieścia.
Nie weźmie, bo wyskoczyć z powrotem?
O Boże, zobaczcie, przepakowywanie bagaży trwa. Musimy do plecaków pozabierać trochę rzeczy.
Druga próba.
Jezu, jaka ta kolejka jest wielka, a już drugie stanowisko otworzyli. Ale numer pierwszy raz po wakacjach sprawdzali nam wagę, nie? Pierwszy raz. I mieliśmy trzy kilogramy za dużo i musieliśmy odejmować coś, żeby... No cztery, ale jeden kilogram mógł być. Trzy kilogramy musieliśmy odjąć, bo pleca... no plecaki tam w miarę puste mieliśmy. I odejmowaliśmy, odejmowaliśmy i położyliśmy na wagę i idealnie było czterdzieści jeden kilo, czyli pozwalają dwadzieścia i pół na walizkę, te pół kilograma tak i widełki. W Newcastle pozwalają do kilograma, nie? Dołożyć.
Do zero dziewięć.
Czy do zero dziewięć. No ale Jezu! Dobra, idziemy teraz do odprawy. Tam jest. I jesteśmy po kontroli i powiem wam, że po otwarciu naszego tam, jak to się mówi, stanowiska, godzina właśnie mija. Godzinę to wszystko trwało. Oddanie bagaży, odjęcie trzech kilogramów, tutaj przejście przez kontrolę, godzinę. Także lepiej być na dwie godziny co najmniej na tym lotnisku. Teraz idziemy wodę kupić. No i będziemy jakieś tam toalety załatwiać i potem do gate'u się kierować.
Jakie szyneczki tam wisiały, wielkie. Można sobie taką na lotnisku kupić i zabrać ze sobą do samolotu. Tu jest już nasz gate. D dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem. Mama, chodź!
No idę. Ale hop.
Krowa nawrotka.
Nie, nie. Chcę wam taką ciekawostkę powiedzieć, że tam jest kranik i można wodę sobie nalać tutaj na lotnisku. Ja napełniłam metalowy bidon i taką małą buteleczkę Maxa, z tym, że ta woda tutaj jest niedobra. Już wam wspominałam w którymś z vlogów. Jest niedobra, jakiś taki, nie wiem właśnie jaki, taki, takie rury czuć w tej wodzie, nie wiem, nie muło, takie rury. Hmm? Słodka dla ciebie ona jest? Nie wiem, ale niesmaczna.
To dobra, słodka.
Jesteśmy w Burger Kingu. Monika sobie jakieś jedzenie jeszcze kupi. Nie działa? Musimy czekać. O, tu obok już będzie wolne, Monia. Tutaj. O. Dobra. Monika sobie wzięła taki zestaw. To są takie kuleczki sery. Do tego wzięła sobie dużego burgera, wodę. Nie pamiętam co jeszcze. Maxowi wzięłam frytki duże i razem dziewiętnaście i pół euro. Tutaj do jeszcze jednej kontroli będziemy musieli iść.
pięć, cztery, jeden.
Strasznie długo tutaj to wszystko trwa.
pięćset czterdzieści jeden.
Wojtek już zdążył pół jednego picia wypić. Aha, bo ja wam nie pokazałam. Bo kupiliśmy Pepsi pół litra, takie picie owocowe jakieś, które właśnie się skończyło.
Całe. Tata wypił całe.
I musimy więcej picia kupić.
Ej, ty. Kupiłem.
Pokaż. O, same frytki na górze. I burger. I takie kuleczki te serowe. Kuleczki serowe. O, jaki widok fajny. Tutaj sprawdzają tylko paszporty. Już mamy wszystko sprawdzone. I pan celnik woła Max. A Max, skąd ty znasz moje imię? <laughs> Się śmiał pan celnik, że Max cały czas coś robić musi. <laughs> Że jest pełen energii. <laughs> To już znów pełno ludzi. Jaki fajny ten burger, a taka bułka, tak jak briosza trochę wygląda, nie? I z serem. Hmm.
Pero se perdió el No es lo mismo sin mí, eso tú lo sabes. Baby, en la cama no llevábamos re bien, pero pa' amarnos siempre fue mero visaje. Justo por eso se perdió todo el interés. No es lo mismo sin mí, eso tú lo sabes. Baby, en la cama no llevábamos re bien, pero pa' amarnos siempre fue mero visaje. Llevo los recuerdos tuyos como un souvenir. Hay cosas tan reales que se tienen que decir. Amor no es solo un verbo, se tiene que sentir.
Już będziemy wsiadać do samolotu. <laughs> Ups. Hi.
Tail.
No nie na sam.
To that or sideways.
No dobra, siedzimy w samolocie.
Once again, this is a flight taking you back to Newcastle.
Na razie każdy siedzi na swoim miejscu, ale już pani powiedziała, że samolot nie jest pełen i że będziemy mogli się przesiąść potem. Ja siedzę na samym końcu, straszne miejsce.
Mentir, yeah. Pa' ti es un juego a lo Atari. Siempre andas en casa por tu idea Flow Safari. La dueña del circo cuando entra.
Dobra, przesiadam się koło okna, to przynajmniej będę mogła wam start nagrać, fajnie.
Pero se deprime en el hotel y prende mari. Yeah, yeah. Tú estabas mejor conmigo. Si no pregunto a tus amigos, yeah. Pero yo sigo. Es que tu arrogancia se volvió tu enemigo. Pero se perdió el interés. No es lo mismo sin mí, eso
May we have your complete attention as we demonstrate the safety features of this aircraft.
sabes. Baby, en la cama no llevábamos re bien, pero pa' amarnos siempre fue mero visaje. Justo por eso se perdió todo el interés. No es lo mismo sin mí, eso tú lo sabes. Baby, en la cama no llevábamos re bien, pero pa' amarnos siempre fue mero visaje. Creía que era el campeón.
Dawno tak nie siedziałam przy oknie, zazwyczaj puszczałam albo Maxa, albo Wojtka, a dzisiaj jestem tutaj sama i tak mogę się wszystkiemu dokładnie przyjrzeć, tak inaczej.
People are nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but
Wiecie, że już mamy półgodzinne opóźnienie? Pół godziny opóźnienia i właśnie stewardesy wstały. Już samolot był gotowy do startu i stewardesy wstają. O co chodzi?
Toczył się tam, samolot toczył, stanął. Postaliśmy trochę. I teraz właśnie stewardesy się poodpinały i wstały.
We'll be on our way. We should make it into Newcastle before they close the airport at eleven o'clock, so no problems. We'll be on our way.
Właśnie pilot ogłosił, że test silnika robili. I dlatego ten postój tutaj. Mała panika na pokładzie. <laughs> Samolot już gotowy do startu i nagle zatrzymuje się i robią test silnika. No szok. W międzyczasie cztery inne samoloty wystartowały. A ja powiedział, żeby się nie martwić, bo przed zamknięciem lotniska w Newcastle zdążymy wylądować. Nareszcie.
People are nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but it's nothing I would miss. My only friends are the ones I left behind. Wish I could see them just for a moment. 'Cause I don't know anybody here, it's awfully lonely. I smile, but they just stare. And I see misery everywhere, it's getting to me. I cry, but they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion, and there's nowhere I can hide. 'Cause I'm not a city girl. Keep to yourself, and I promise you'll be fine. That's what my mom said when I was moving out. If you need a hand, they will take to In return, wish I could see her. I need a shoulder, 'cause I don't know anybody here. It's awfully lonely. I smile,
Shortly, me and my colleagues will start identify service by first of all serving the passengers who used our brand new order to seat system. And later.
but they just stare. And I see misery everywhere. It's getting to me. I cry, but they don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion.
Zobaczcie, jesteśmy z Wojtkiem już razem.
Gdzie słodycz?
A ty nie śpisz?
Nie, bo już nie śpię.
A miałeś spać? Już nie śpisz? A to parę minut minęło.
The sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No.
<laughs> Będziemy lądować.
A city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion, and there's nowhere I can hide. 'Cause I'm not a city girl.
<laughs> Ciemność. Właśnie wylądowaliśmy.
Go ahead.
<laughs> Thanks.
I've got stuff to
All right. Zobaczcie, jaki syf wszędzie, fu. <laughs> Brud. Thank you. Oh. O, zimno. O.
Witajcie w Newcastle. Już nie tak radośnie.
Śmietnik będą miały i on teraz
Cześć, Maksiu! Trzeba go szybko ubierać. <laughs> Ojeny.
A gdzie
Little by little, piece by piece.
A, to my tutaj, no. Na lewo. Maxo. Wow. I po kontroli idziemy teraz po walizki.
Little piece by piece, until I'm complete.
Na koniec najważniejszy szczegół. Ja Wam w ogóle nie powiedziałam, ile te wakacje kosztowały. Otóż za jedną osobę tydzień czasu all inclusive Gran Canaria Hotel trzy gwiazdki Vista Oasis Bungalows zapłaciliśmy trzysta pięćdziesiąt funtów i do tego bagaż jeszcze dokupywaliśmy do Ryanaira, także za tydzień czasu all inclusive trzysta pięćdziesiąt funtów to jest, uważam, bardzo dobra cena, naprawdę. Cztery osoby za tysiąc czterysta chyba pięćdziesiąt dokładnie funtów z bagażami. No, odjazdowo po prostu. Dobra, zamawiamy Ubera, jedziemy do domu. Maciek z Lili tam na nas czekają. Dobra, Uber zamówiony, będzie za dziesięć minut. Idziemy na parking tam, skąd nas odbierze. osiem stopni mamy w Newcastle, mamy godzinę dwudziestą drugą czterdzieści, pół godziny opóźnienia. Było czterdzieści pięć minut opóźnienia, ale nadrobił, nadgonił piętnaście minut. Tak?
O.
A myślałam, że ty z tamtej strony wejdziesz.
A, no dobra, a jak tu ładnie w środku, jaśniutko.
Nie, Max, bo ja zostaję, a wy wysiadajcie, to ja powinnam...
If it's tight, you, from the left side you can adjust it. There is enough room in the back.
Metro!
No, na mapce lepsze niż prawdziwe.
Czy macie?
Taksówka odjeżdża. Teraz będziemy się z Maćkiem i z Lili witać.
Jak to tu przyszedł?
Cześć, cześć, Lili!
Cześć, Lili jest.
Lili, przyszliśmy do ciebie.
Ona tak się boi, bo fajerwerki. I jak było?
Wróciliśmy.
Fajnie było?
Wróciliśmy.
Jacy opaleni, Jezus.
No, bardzo fajnie.
<laughs> Cześć, Mati!
Cześć! Przy...
Szybko naczynia robisz teraz? <laughs>
Nie. Przycho- przychodzicie, to teraz praca w re.
Gdzie?
No, praca w re. Myśleliśmy, że już będziesz się szykował do spania.
No już się szykuję.
Mhm.
Już zaraz idę.
Nie wiem, mama jest tutaj.
Damy teraz Maćkowi prezent, jaki dla niego mamy. Och, Jenki! Maciek dzwonił na straż pożarną, wyobraźcie sobie.
Pierwszy raz, nigdy nie dzwoniłem.
Pierwszy raz. Dzisiaj mamy Bonfire Night.
Tu szedłem, tu szedłem i widziałem taki dym i myślałem, pewnie gdzieś jest. I patrzę i to za, za domem tutaj. I to było takie, takie ognisko, ja nigdy takiego dużego ognia nie widziałem.
No, dzisiaj mamy... Dzisiaj mamy Bonfire Night, wszędzie fajerwerki puszczają, ogniska palą, to jest takie święto angielskie. Już teraz nie będę tutaj tłumaczyć, co to za święto, bo to za długo by było opowiadać, ale no ale dużo się dzieje tego dnia i nasza Lili była biedna, bo fajerwerki strzelały. No i właśnie Maciek zobaczył dym i okazało się, że tutaj od tyłu na trawie ognisko te tradycyjne rozpalili i ten płomienie aż tak wysoko sięgały, że kable zaczęły się palić. I Maciek pierwszy raz chyba na straż dzwoniłeś, nie?
No, powiedzieli, że zobaczył i nie wiem, czy zobaczyli, czy oni po prostu zgasili to.
Aha, aha. No ale wszystko dobrze, to był tylko taki moment.
Nie wiem.
No dobra, wiecie co? Mamy godzinę dwudziestą trzecią dwadzieścia. Idziemy szybko spać. Jutro, wiecie, rozpoczynamy normalny dzień. Ja ostro zasiadam do pracy. Już od samego rana muszę vlogi zacząć montować. Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za spędzenie tych wakacji razem z nami. Odpoczęliśmy, nabraliśmy sił. No były też dni na wakacjach, ja się tak um, nieraz trochę średnio czułam, wiecie, chorowałam, tarczycę i tak dalej, tam Wam już nie opowiadałam o tym we vlogach, bo to miały być vlogi wakacyjne, ale jeżeli, nie wiem, jakaś może wydawałam Wam się smutniejsza czy coś, to, to właśnie bardzo ucierpiała moja, no nie ucierpiała moja tarczyca, tylko ja Od czasu do czasu mam właśnie takie ataki i tym razem właśnie na wyjeździe mnie złapało to, także wybaczcie, ale mam nadzieję, że pomimo tego i tak miło Wam się oglądało vlogi z naszych wakacji. Dziękuję, że byliście, dziękuję za wszystkie komentarze, subskrybujcie kanał, dajcie kciuki w górę i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!